Siemanko, nasza seria małżeńska z Anią miała pozytywny odzew, pojawiło się dużo pytań też do mnie, więc postanowiłem, że nagram odcinek o sobie. Chciałbym się podzielić swoją pasją z Wami. Moją pasją tak naprawdę jest sport. Z, odkąd pamiętam, czy to jest mniej więcej, no nie odkąd pamiętam, tylko tak od czternastego roku życia zacząłem trenować sporty walki. Mm, Interesowałem się też M M A. Trenowałem na początku karate, a później to się tak przerodziło w M M A. Miałem nawet jedną pseudozawodową walkę. To jest też ciekawa informacja o mnie. Niestety ją przegrałem. Walczyłem w kategorii chyba sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem, ale wtedy nawet nie wiedziałem, że powinienem zbijać wagę, więc wszedłem na walkę już w tej ko-, pod, pod tą kategorią wagową, no ale mój przeciwnik był zna-, znacznie cięższy. Okazało się, że nie jestem silniejszy i to było to trudne, ale bardzo ciekawe doświadczenie, ponieważ wyciągnąłem tak jakby lekcję z tego, że pomimo tego, że coś na mnie patrzyli, wszedłem na ring i miałem możliwość zawalczenia z kimś i no wspaniałe to jest, naprawdę wspaniałe doświadczenie. Bardzo dużo się z tego nauczyłem. No i tak by wtedy była moja zapadła taka decyzja, że yy, nie idę całkowicie w sport, że idę na studia. Byłem na kierunku biolchem. Ta matura mi poszła słabo, więc tak jakby te wszystkie marzenia medyczne zniknęły, ale po dłuższym musiałem się zastanowić się, co chcę robić w życiu. I też wiedziałem, że mój brat jest, y, dobrze sobie radzi w życiu, ponieważ jest programistą, więc wybrałem kierunek informatyczny. Nie powiem, aspekt finansowy też był bardzo atrakcyjny podczas wyboru tego kierunku. Jeśli chodzi o studia, to już na trzecim roku studiów zacząłem pierwszą pracę. To był to staż, to był tak naprawdę jeszcze no, wtedy Nokia, więc był to dla mnie bardzo taki dynamiczny czas, ponieważ n-, dowiadywałem się, jak się pracuje i jak zajmuje, jak to się, jak to się pracuje osiem godzin w biurze, jakie to jest też męczące, że musisz tam pójść, dojechać, wrócić, yy, zastana-, myśleć umysłowo, pracować umysłowo, to to jest bardzo wycieńczające nawet. Nie, nie byłem tego świadomy. Tak myślałem, że tylko, że się przyjdzie, coś porobi w biurze i to jest, to, to jest moment. Nie, niestety to jest no, ciężka praca, ale wartościowa. I na studiach już poznawałem różne, e, dziewczyny. E, niekiedy to się sam nie, Nie wszystko zamieniało się w związek, więc to były te, takie raczej spotykania. Niedużo te spotkania wnosiły, były takie bezwartościowe. Później y, rzeczywiście spotkałem dziewczynę, gdzie, y, gdzie rzeczywiście się zamieniło w związek. Gdzieś mniej więcej, nie pamiętam, chyba po roku czy po dwóch postanowiliśmy, że będziemy mieszkać razem. Bez jakiejś rozmowy, przemyśleń, po prostu tak o. I tak jakby byliśmy, mieszkaliśmy razem chyba z dwa, trzy lata, ale nigdy nie poruszaliśmy głębokich, wydaje mi się, że ja nigdy nie poruszałem. Wiem, że gdzieś głęboko chciałem, wyobrażałem sobie, że dla mnie wartością jest małżeństwo, bo obserwując, obserwując moich rodziców, mamę, tatę, ale tak by nigdy nie roz-, potrafiłem o tym rozmawiać, ani mówić o tym, co ja chcę od tej dziewczyny. No i mam wrażenie, że przynajmniej tak te dwa lata, trzy, u mnie brakowało jakiejkolwiek decyzji, żeby powiedzieć jej, że nie widzę możliwości, żeby ten związek miał szansę przerodzić się w małżeństwo. No i powiedziałbym o sobie, że po prostu brakowało mnie, to był po prostu strach. Yy, brakowało odwagi, żeby wypowiedzieć te słowa, bo już byłem częściowo zainwestowany w związek. No i tak, nie wiem, nie mogłem po prostu postawić na swoim, powiedzieć, że nie podoba mi się to, nie chcę tak żyć, chcę, moim celem jest co innego i zakończyć ten związek. Jeśli chodzi o kwestię samą wiary, to nigdy się nie, przez ten cały czas nie zastanawiałem się nad, nad, nie, tak by ta kwestia wiary była całkowicie obok. Nie zastanawiałem się nad tym, co, czy jest coś więcej, czy Bóg istnieje. Mm, nie modliłem. Czasami się w ogóle modliłem. To zdarzało się, że się modliłem. Mm, ale tak by brakowało mi jakiegoś, jakiegoś większego zastanowienia nad tym, mm, jak wygląda wiara, nie? Co robi Bóg, jak On działa. Tak by tego, tego nie było, nie? I tak by nie brakowało tej takiej chęci, żeby pójść, poszukać głębiej, nie? Poszukać nawet pójść gdzieś dalej, do kogoś, że nie wiem, czy to jakaś parafia, nie parafia, czy jakiegoś duchowego przewodnika. Tak by tych myśli nawet nie, nie było, nie brałem w ogóle to pod uwagę. Co do związku z tamtą dziewczyną, pamiętam, że moja znajoma mnie zapytała wtedy: Kacper, czy ty w ogóle jesteś szczęśliwy, nie? Pamiętam, że jej powiedziałem, że tak, tak, wszystko jest w porządku, zakłamywałem rzeczywistość, ale tak by to pytanie u mnie coś tak by zmiękczyło i wiedziałem, że to, to nie jest to, że to nie, to, to nie jest to, bo moja wizja małżeństwa była tak by odbiegała od tego, w czym żyłem. Zawsze chciałem, żeby Moja przyszła kobieta, żona, była taka troskliwa, dbała o mnie w różnych aspektach. Ja po prostu tego nie, nie dostawałem. Pamiętam, że mi taką... Mm, opowiadałem Ani, mm, pamiętam, że opowiadałem Ani wtedy, jak sobie wyobrażam małżeństwo. Ja powiedziałem jej takie zdanie, że wyobrażam sobie to tak, że po pracy wracam do domu i moja żona mnie przytula. I to, to było tyle, nie? Tak by w tych dwóch zdaniach potrafiłem określić, jak wyobrażam swoje y, małżeństwo. I to teraz to jest dla mnie bardzo ważne, nie? Że ja wiem teraz, że dla mnie dotyk jest okazem miłości. Dużo potrzebuję miłości poprzez, poprzez, poprzez dotyk. No i w tym momencie wiedziałem, że ten związek nie ma szans przetrwać. Postanowiłem, że zakończyć ten temat. Ale wiedziałem, że widziałem wtedy, że jest, bardzo mi się podoba dziewczyna na mojej pracy, na piętrze, Ania, ale przez cały czas y, tak by nie, nie mieliśmy żadnej relacji. Ona pracowała na tym samym piętrze przynajmniej pół roku, a nie odzywałem się do niej, byłem speszony, uważałem, że jest piękna. Mm, nie chciałem, że tak powiem, z- zagadywać. Bez zakończenia tematu, bez jakiejkolwiek, bez finalnego zakończenia związku. Nie chciałem zaczynać innych związków. Nawet nie wyobrażałem sobie, że Ania będzie, że mógłbym mieć związek z Anią, ale po prostu nie zagadywałem do niej, bo mi się bardzo podobała. Pewnie ten temat już poruszałem na poprzedniej serii, więc tu gdzieś na górze pojawi, tu gdzieś na górze pojawi się jakiś link. W Ani zafascynowało mnie to, że była zawsze, Ania była w roli Scrum Mastera, była bardzo troskliwa o ludzi, naprawdę dbała o ludzi. To też już pewnie wspominałem. Ale jeśli chodzi o obszar wiary, tak jakby miałem wrażenie, że ona żyje tą wiarą. Tak jakby na co dzień postępuje tak, jak wierzy. I dla mnie to było fascynujące, ponieważ nie miałem do tej pory mm, możliwości spotkań z takimi ludźmi. Spotykając się za nią, miałem możliwość spotkania mm, jej wierzących znajomych. Też wiedziałem, że oni angażują się regularnie w jakieś fundacje, wspólnoty, tak jakby żyją tym, co głoszą. Było to dla mnie tak jakby nowość, bo nie miałem, było zafascynowanie tym, ponieważ nie widziałem wcześniej tego, nie miałem okazji poznać takich ludzi. Ania też była tak zaangażowana, więc automatycznie mnie to interesowało. Też chciałem gdzieś tak um, uczestniczyć w tym, bo wiem, że wiedziałem, że dla Ani to jest ważne, wiara jest ważna, więc też nie chciałem być takim osobą, która stoi całkowicie w związku, gdzie stoję z boku i się nie angażuje, tylko chciałbym, chciałem być zaangażowany. No i jeśli były jakieś szkolenia Ani, to też poszedłem. Miałem całkowicie wolność w tym, jeśli, jeśli chodzi o chodzenie do kościoła. Powiedziała, że ona idzie w niedzielę do kościoła, ja nie muszę, w ogóle nie mam jakiejkolwiek tutaj przymusu, że albo pójdź do kościoła, albo nie będziemy razem. Zero przymusu. Ja mówię, okej, to w takim razie chciałbym pójść. No i pamiętam, że pierwszy raz byłem w kościele, klęczałem, mm, zacząłem się modlić, patrzyłem, tutaj to była figura Jezusa na krzyż. No i mówiłem, Boże, i co teraz? Już tu jestem, co teraz się wydarzy? Czy jakiś piorun, nie piorun, nie? No nic się nie wydarzyło, ja jeszcze tutaj siedzę i wszystko jest w porządku. Ja byłem z taką myślą. Więc jakby regularnie już schodziłem, regularnie chodziłem za nią do kościoła. Tak jakby uczestniczyłem w tym życiu Ani, w tej wierze, ale jakby brakowało u mnie całkowicie konkretnej deklaracji. Pojechałem za nią na chrześcijańską konferencję Serce Dawida i tam usłyszałem świadectwo, które wtedy czułem, że po prostu jest skierowane totalnie do mnie. Ponieważ opowiadał o tym, mężczyzna opowiadał o, o swojej wierze, że był w małżeństwie lata, nie pamiętam ile, ale po prostu lata, i że jego żona bardzo chciała go nawrócić, ale to się nie udawało. Tym bardziej ona chciała go nawrócić, tym bardziej on się oddalał od tej wiary. Nawet doszli do takiego momentu, że nie rozmawiali o wierze. Jak chcieli o tym kiedyś porozmawiać, to mm, wysyłali sobie listy. Po prostu nie byli w stanie o tym rozmawiać. Tak się od siebie oddalili. Do momentu, kiedy stracili dziecko i ten mężczyzna powiedział, to jeszcze było po prostu poronienie, ten mężczyzna powiedział, że to był taki kluczowy czas, taki kluczowa sytuacja dla niego, że po prostu pomyślał, że nigdy nie będzie mógł tej córki zabrać na ręce. Nigdy w życiu. I to był jego moment, kiedy powiedział, że Boże, to tak nie może wyglądać, że musi być coś więcej. Ten moment mnie tak poruszył, bo zacząłem płakać. Bo ja oblałem się, oblałem się łzami. I wtedy po całym tym swoim świadectwie powiedział, jeśli ktoś chce przyjść tutaj i wyznać, że Jezus jest twoim Panem, to zapraszam. I Ania siedziała obok, zobaczyła, co się ze mną dzieje. Ja jestem zalany we łzy, we łzy. Dała mi po prostu chusteczki. Powiedziała, Kacper, ja cię nie będę nigdzie ciągnąć, jeśli chcesz, to pójdź. I rzeczywiście wtedy miałem okazję pójść i wyznać, że Jezus jest moim Panem. I to był moment kluczowy, kiedy po prostu uwierzyłem, wiedziałem, że już Jezus jest moim Panem, jest, wierzę i chcę dalej uczestniczyć w tej, w tej wierze i szukać. Co jeszcze może być ważne, to po tej konferencji na drugi dzień miałem okazję porozmawiać z tym mężczyzną, który się dzielił swoim świadectwem. Opowiedział mi to z swojej perspektywy, że on nawet nie chciał wychodzić na, na tą, na tą konferencję, dzielić się tym wszystkim, że myślał, że i tak jego historia nie jest nic warta, że nikogo to nie poruszy i po prostu był w szoku, po prostu był w szoku, bo pamiętam jego wyraz twarzy do tej pory, jak zobaczył mnie, kiedy przychodzę do niego i chcę, żebym po prostu wyznać, że Jezus jest Panem. To jest takie mm, zastanawiające, nie? Że on myślał, że to nie ma wartości jakiejkolwiek, a jednak to do mnie w jakiś sposób dotarło, nie? Tak by czułem, że to, co on mówi, jest totalnie skierowane do mnie. I też wierzę w tym, że Duch Święty tam, tam był. To było dla mnie totalna zmiana kluczowa. E, tak by, tylko że jakby nie, praktykowa- nie praktykowałem wcześniej, więc nie wiedziałem, co jest dalej. Tak by, okej, jest Kościół, co dalej, jak to szukać. Byłem u Franciszka, Ania zaproponowała mi, żebym poszedł do Franciszkanów na kurs Alfa. To jest kurs odnowy wiary i też kurs dla niewierzących, żeby, żeby, którzy mają miejsce i przestrzeń, żeby zadać pytania, które ich nurtują. I to było wspaniałe dla mnie, ponieważ mogłem porozmawiać z ludźmi. To nie była Ania, to też jest inaczej, ponieważ ma po prostu grupę normalnych, innych, innych ludzi, o, możesz, w której możesz porozmawiać o wierze. Mm. Bardzo polecam, nie będę zdradzał, co tam się wydarzyło, ale na wszystkie nurtujące pytania, którymi chciałem podzielić, zapytać, uzyskałem odpowiedź. Skracając tą historię, bo o tym już rozmawialiśmy na, w serii wcześniejszej. Po ślubie zamieszkaliśmy po prostu już razem, bo przed ślubem nie mieszkaliśmy razem. Chcieliśmy spędzić ten czas maksymalnie na poznanie siebie i uważam, że jest ogromna wartość w tym i polecam. Ten czas randkowania był piękny, cudowny, więc to było wspaniałe. I po ślubie, tak jakby już wiara już była moją codziennością, ponieważ ze wszystkimi problemami, z którymi się styka- stykałem, gdzieś zawsze była to odpowiedź modlitwy, którą po prostu bez niej, wiem teraz i wtedy, że nie, nie dałbym rady. Tak by kiedyś moje życie polegało na mnie, skupiałem się tylko na sobie, a teraz mam po prostu możliwość, teraz już w moim centrum jest Bóg, więc mniej się skupiam na sobie, więc automatycznie mogę i uczę się i przekazuję miłość dalej. Tu też w najbliższych relacjach i relacjach dalej. Teraz moja codzienność wygląda tak, że Żyję z Bogiem każdego dnia. Kiedy mam jakieś problemy, po prostu modlę się, proszę Go o jakąś o mądrość, o wiedzę. Nie wyobrażam sobie inaczej żyć już. Że nie wyobrażam sobie nie modlić się. Nawet jak koszę trawę, robię coś dookoła domu, to po prostu robiąc te czynności, znajduje się tam miejsce na modlitwę. Bo jakby jestem mu wdzięczny za to, za to, to, co mam na co dzień. Doceniam to. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wszystkie Wasze pytania. Jeśli się jakieś pojawią kolejne, no to zapraszamy na kom- komentowanie i może coś kiedyś nagram jeszcze dla Was. Trzymajcie się, na razie.